Na przestrzeni dziejów mieszkańcy nordyckich państw zbierali drewno z rozległych lasów i wykorzystywali je do budowy jednych z najstarszych drewnianych konstrukcji na świecie. Norweski kościół klepkowy w Borgund ma ponad osiemset lat, zaś w kościele w Heddal wciąż odprawia się nabożeństwa. Unikatowa nowa konstrukcja pozwala zaś mieszkańcom podziwiać las z innej perspektywy. Lasy pokrywają ponad trzy czwarte Finlandii i Szwecji, ale w Danii sprawa ma się inaczej. Tylko piętnaście procent powierzchni kraju jest zalesione. Wyręby lasów w osiemnastym i dziewiętnastym wieku znacznie uszczupliły ich zasoby. W lesie Gisselfeld Kloster widać intrygującą konstrukcję, która wygląda jak wpatrzone w niebo oko. Z nadejściem wiosny jej przeznaczenie staje się jasne. To Skowtårnet, czyli leśna wieża. Najwyższa konstrukcja w promieniu sześćdziesięciu kilometrów. Dzięki tej ogromnej spiralnej platformie obserwacyjnej zwiedzający spacerują w koronach drzew i podziwiają zapierające dech w piersiach widoki. To pierwsza taka wieża w Skandynawii.
The whole idea was to connect nature, architecture, and then this place.
Chodziło o to, by połączyć naturę i architekturę w jednym miejscu. Wieża jest oczkiem w głowie właściciela, Jespera Mathisena.
People very often go here in the morning and the, in the evening to see the sunset and the sunrise.
Ludzie bardzo często przychodzą tu rano i wieczorem, aby zobaczyć zachód i wschód słońca.
So it gives them something about connecting with the nature, right?
Mają kontakt z naturą. Czuć, że to dla nich wyjątkowe doświadczenie.
You can feel that the, it had given them something special.
Jesper liczy na to, że wieża pozwoli ludziom doświadczać piękna kurczącego się lasu. Jej budowa rozpoczęła się w dwa tysiące osiemnastym roku. Projekt zakładał pozostawienie w środku spirali trzech rosnących tu buków. Jednakże pod betonowe fundamenty trzeba było wyciąć dwadzieścia pięć innych dorosłych drzew. Aby zrekompensować wycinkę, posadzono setki sadzonek.
Skomplikowana sieć rur podtrzymuje olbrzymią konstrukcję. Budowa wieży wymagała precyzyjnego ustawienia elementów konstrukcji tak, by nie zniszczyć otaczających ją drzew. Misterna konstrukcja wśród bezcennego lasu nabrała kształtu klepsydry. Zwężenie na środku sprawia, że drzewa rosną blisko wieży, a zwiedzający mogą spacerować wśród ich koron.
It is very, very beautiful.
Jest bardzo piękna. Mniej więcej w połowie wysokości wieży spaceruje się tuż obok drzew.
When you walk the tower, you will see when you almost reach the middle, you are very, very close to the trees.
Dziś wieża przypomina majestatyczny dąb otoczony młodszymi kuzynami. W pogodny dzień widać oddalone o pięćdziesiąt kilometrów wybrzeże.
We are very proud of what we have done.
Jesteśmy bardzo dumni ze swojego dzieła.
And, uh, actually, I think that the guests can feel it.
Myślę, że goście też to czują.
So we can say the mission is completed, right?
Misja zakończona.